Hejka wszystkim, z tej strony vaxes i jutro wyjeżdżam. Ale przygotowałem dla Was dzisiaj opening, bo Wy to oglądacie w niedzielę, no i będziemy otwierać skrzynki w C S G O. No i dodatkowo powiem Wam, gdzie jadę i co dla Was za niespodziankę zostawiłem na mój wyjazd, ponieważ będziecie mieli okazję wygrać tysiąc złotych, a właściwie kosę za tysiąc złotych i przykładowo ja ją mam w ekwipunku i to będzie ta kosa, zobaczcie, taką kosę będziecie mogli wygrać, ale jak i w ogóle to zaraz Ci wytłumaczę, ale chciałbym Ci jeszcze zaprezentować stronę DMarket, dzięki której możesz wygrać tego kałacha tutaj, on jest za sto dwadzieścia złotych. No i możesz go wygrać, ale najpierw, zanim Ci powiem, jak możesz wygrać tego kałaszka, no to chciałbym Ci przedstawić stronę DMarket, gdzie możesz kupować, sprzedawać swoje skiny. Masz przykładowo wypłatę na PayPala, więc możesz od razu mieć pieniążki i możesz sobie je przelać na konto bankowe, więc myślę, że jest to naprawdę łatwy sposób wypłat. Ale najważniejsze, co tutaj jest, no to możesz kupić o wiele taniej skiny niż na innych stronach czy na rynku Steam i sam zobacz, masz zakładkę Best Deals. No i tam masz oferty, gdzie masz kosy o tańsze o minus trzydzieści, minus trzydzieści pięć procent, więc no myślę, że jest to naprawdę dużo, bo możesz zaoszczędzić nawet do trzystu do czterystu dolarów. Dodatkowo, jeśli znajdziesz fajny przedmiot, którym jesteś zainteresowany, no to możesz się o niego targować. Jest to fajna opcja na stronie, no i sobie zobacz, jak to wygląda. Możesz się targować o dany przedmiot, czyli jest wystawiony za dyszkę, a ty możesz zaoferować przykładowo dziewięć dolarów. Dodatkowo na stronie masz różne gry, więc nie tylko do C S G O znajdziesz skiny, ale również do Team Fortress, do Doty i tak dalej, więc jeśli masz skiny do innej gry, możesz tam to sprzedać. No i od razu zyskać sobie fajną gotóweczkę za te twoje skiny. No i co? Pamiętaj, że jak wejdziesz z moim kodem, kodem vaxes, no to będziesz miał dodatkowe procenty do wpłaty oraz do wypłaty na stronie, więc no zawsze będziesz miał zaoszczędzone jakieś tam pieniążki, no i może akurat Ci się to przyda, żeby kupić kolejnego skina. No i co? My przechodzimy do openingu, no i od razu Ci powiem, o co chodzi z moim wyjazdem. No to tak, jutro mordeczko jadę do Grecji, no i w międzyczasie będę licznym otwierał skrzynki, mam dwadzieścia parę skrzynek nowych Snakebite, więc może akurat uda się coś dzisiaj trafić. No ale dokończając, no to jutro wyjeżdżam do Grecji, e, jutro właściwie, ja już jestem w Grecji, jak Ty to oglądasz właściwie, e, dzień wcześniej wyjeżdżam do Grecji, sorry, się zamotałem strasznie. No i tak, w sobotę dwudziesta trzecia pięćdziesiąt pięć mam lot, no i lecę do Grecji, jak ktoś jest e, ciekawy, no to lecę na Korfu z dziewczyną na jedenaście dni, więc naprawdę no super, ja się mega cieszę. Ja to teraz nagrywam w czwartek, więc za dwa dni mam wyjazd, no i przygotowuję dla Was wszystkie filmy, zresztą sami zobaczycie, bo niespodzianka, właśnie, niespodzianka. O co chodzi z niespodzianką i co dla Was przygotowałem, bo pewnie jesteście ciekawi i chcecie wygrać kosę za tysiąc złotych, Bowie Knife Tiger Tooth. No to tak, mordo. Przygotowane dla Ciebie jest daily. Przez siedem dni będą się pojawiać codziennie filmy o godzinie dziesiątej zero zero, a w tych filmach będziesz mógł znaleźć ticket, który będziesz musiał użyć na Discordzie. Na Discordzie jest już zrobiony specjalny kanał, gdzie będziesz właśnie sobie wpisywał te tickety. Traktuj to jak losy, ponieważ to są losy. Ponieważ są to losy. No i dodatkowo masz siedem losów. Jeden film, jeden los. No i pamiętaj, że los wygasa po dwudziestu czterech godzinach. Więc no masz dwadzieścia cztery godziny na zobaczenie tego filmu, ponieważ jak wleci kolejny, no to już ten los będzie nieaktywny. No i pamiętaj, że jeden los, no to jakby jedna szansa. Więc jak zbierzesz siedem losów, no to masz siedem szans na wygranie noża. No i oczywiście po moim powrocie będzie live, no i ja to tam rozlosuję. No i zobaczycie, jak to będzie wyglądać, zobaczycie, kto wygra nóż. Ale myślę, że najważniejsze informacje, no to właśnie to jest to, co chciałem przekazać Że będziecie mieli dość, że daily, codziennie o dziesiątej film, no to dodatkowo właśnie w tym daily będzie do wygrania Bowie Knife Tiger Tooth oraz oczywiście inne skinki, ponieważ rozdawałem wam tam parę skinków oczywiście ze stron i tak dalej. No i co? No i tyle. Myślę, że naprawdę mega fajna niespodzianka. Ja się mega cieszę, że jadę na wakacje, bo muszę naprawdę odpocząć. Wam powiem szczerze, że przygotowywałem to daily, no to naprawdę obroty dwadzieścia cztery H, nie? Cały czas. Czy to filmy, nawet przy... Ojeju, czerwony skin. Serio, zawsze tutaj jak otwieram te skrzynki, to przylatują mi czerwone skiny, ale czerwonych skinów nie dostaję. No, ale dokończając, no to naprawdę, obroty dwa cztery H, przygotowałem dla Was y, siedem filmów. Dodatkowo jeszcze w tym tygodniu filmy wlatywały, więc naprawdę no miałem trochę roboty, ale myślę, że daily naprawdę kozacko wyszło i fajnie, że jest to połączone z tym giveawayem, więc no naprawdę będziecie mega zadowoleni moim zdaniem. No i co, ja otwieram skrzynki w sumie, już nie będę nic gadał o tym, że macie daily w ogóle, bo zresztą dowiecie się w sumie jutro, w jutrzejszym filmie będziecie mieli też tam parę informacji i tak dalej, więc no na spokojnie jeszcze jak sobie wejdziecie na Discorda, Discorda będziecie mieli zawsze w opisie, no to na Discordzie jest wszystko opisane na tym kanale, gdzie możecie wygrać kosę, więc na spokojnie wszystko będziecie wiedzieć. No i mamy rewolwera. Szkoda, fajnie by było trafić coś fajnego. Ostatnio, właściwie ostatnio, w daily będziecie mieli film, gdzie też otwieram skrzynki, ale no, no zobaczycie, co tam wypadło, bo tam był lepszy drop na pewno niż tutaj. No i mamy rewolwera znowu niebieskiego w StatTraku. Jeszcze kupiłem te nowe skrzynki, więc wiecie, no wydałem na ten opening z dwieście pięćdziesiąt, trzysta złotych, coś takiego, a jak ja już widzę, co tutaj wypada, no to naprawdę masakra, ale możesz zostawić łapeczkę w górę, jeśli chcesz więcej zwykłych openingów, to zostaw łapeczkę, ponieważ no wiesz, ja wydałem trzy stówki, no to ty chociaż zostaw łapeczkę i będzie zajebiście. Yy, w ogóle nie powiedziałem wam, jak wygrać chyba skina. Dokładnie, nie powiedziałem wam, jak wygrać skina. No to co, żeby wygrać skina, musisz zostawić łapeczkę w górę, zostawić suba, no i co? I zostawić komentarz, po prostu zostaw jakiś fajny komentarz, pewnie mieliście to i tak wcześniej napisane, bo zapomniałem w ogóle wam powiedzieć, jak wygrać kałacha za sto dwadzieścia złotych. E, się wczułem, wczułem się już w wakacje, tak, ja już żyję wakacyjnym rytmem, ale no jak widzicie, fajnie jakby jeszcze tak na wakacje dostać jakieś ładne rękawiczki, jakieś glovesy albo coś, fajnie by było, powiedzmy najlepiej za parę tysięcy złotych, żeby w Grecji fajnie się pobawić, ale jak widzicie, no na razie nie. Gaben tutaj nie chce nic dać, Gaben nie chce nam pokazać, że jednak tutaj również opłaca się skrzyneczki otwierać w C S G O. No i chociaż Akacz, patrzcie to, ja bym chciał chociaż tego Akacza Slate, nie? To jest fioletowy skin, on w sumie bez StatTraka jest wart, nie wiem, z trzy dyszki, coś takiego. W StatTraku już jest droższy, nawet wam rozdawałem w StatTraku skina właśnie A K czterdzieści siedem czerń, ostatnio rozdałem i to było sto złotych, ale ja nawet nie chcę w StatTraku, wiecie o co chodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dobra, mam sześć skrzyneczek jeszcze, więc muszę dokupić sobie kluczyki. Okej. No i lecimy, lecimy. Sześć skrzynek jeszcze przede mną i to będą ostatnie skrzyneczki w ogóle. I no spodziewam się czegoś lepszego, co? No patrzcie, o, o nie. Nie, nie, ja mam dość. Ja mam dość otwierania normalnych skrzynek w C S-ie, serio. Ja nie powiem, ostatnio mi dropła kosa, ostatnio, w sumie pięć miesięcy temu chyba, ale no, tamtego czasu, szczerze mówiąc, to chyba nawet czerwonego skina nie miałem, naprawdę. Skin droższy niż chyba siedemdziesiąt złotych, no nie udało mi się takiego w ogóle trafić. Czemu cały czas lecą różowe skiny?
obok. Serio, albo przeleci czerwony, albo różowy jest obok, a ja dostaję niebieski. Teraz, patrzcie to. Okej, różowe, dwa różowe i znowu, nie, znowu niebieski, znowu heavy metal. Śmieszne to jest, że różowe skiny, które i tak są warte pięć złotych, są obok. Naprawdę, powinien być o wiele większy procent dropu moim zdaniem na fioletowe i różowe skiny, no bo zobaczcie, że ja wydałem trzy stówy na opening, a nie mam z tego nic. Ja rozumiem, jakbym, wiecie, miał chociaż, nie wiem, jakiś, powiedzmy, ten fioletowy skin akacz. Spoko by było, nie? No... Nie, no nie, to jest śmieszne, zobaczcie to. Zobaczcie to, że ja trafiłem tylko i wyłącznie, ty serio tylko jeden, ten, tylko i wyłącznie trafiłem fioletowego skina i to jest jeden skin, który jest warty chyba dwa złote. Śmieszne, naprawdę mega śmieszne. Liczyłem na coś lepszego, ale zobaczcie, że ten opening to jest w ogóle totalna klapa. Więc co, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście życzę wszystkim powodzonka w giveawayu na tą kostkę. Oglądajcie filmy, zostawiacie tam łapeczki, komentarze i tak dalej, żeby po prostu te daily jakoś fajnie się przyjęło. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i co, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka, mordeczko. No i co, udanych wakacji ci życzę, końcówki wakacji właściwie, bo no niestety wakacje się już kończą, jak wiesz. A ja co? Ja już jestem w Grecji, pewnie piję drinka, no i, i co? I dzięki za oglądanie. Trzymaj się, na razie.
One for me, I just want your company. Why you always in the mood? Around brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Yeah, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.